Witajcie, kochani. Od dawna wiadomo, że tragedia pobudza dużo bardziej niż sukces. Dlatego o Ikarze wciąż głośno. O Ikarze, który roztrzaskał się o skały i nie doleciał do celu. Piszą o nim pisarze, malują go malarze, artyści. Natomiast o Dedalu, który doleciał do celu, wszyscy jakby zapomnieli. Tak jest do dzisiaj. Tragedia, sensacja, jakieś niepowodzenia, to co złe, to co straszne, o wiele bardziej intryguje niż to co dobre. Cudze nieszczęście cieszy się o wiele większym zainteresowaniem niż cudze szczęście. Tak jest dzisiaj w mediach społecznościowych. Te filmiki, które właśnie mówią o jakichś sensacjach, o jakichś teoriach spiskowych, o jakichś um, złych rzeczach, tragediach, dramatach, cieszą się największą popularnością. Ale czy tak naprawdę o co chodzi? Co pobudza Ciebie najbardziej? Co intryguje Ciebie najbardziej? A co intryguje serce Boga? Zapraszam Was na naszą modlitwę kobiet. Gdzie nie powiem też niczego nowego. Po prostu serce Boga pobudza Twoje szczere serce. Za każdym razem, gdy przychodzisz do Niego w modlitwie i gdy jesteś szczera, gdy wylewasz przed Nim swoje serce, gdy wylewasz przed Nim swoją troskę, to serce Boga jest pobudzone. Za każdym razem, gdy nawracasz się ze swojego złego postępowania, gdy widzisz, że zrobiłaś źle i naprawdę pragniesz zmiany i przychodzisz takim skruszonym sercem przed oblicze Pana, to pobudza Jego serce. Za każdym razem, gdy jakaś osoba, która nagle dowiaduje się o tym, że Jezus jest jedyną drogą do zbawienia i rodzi się na nowo, serce Boga jest pobudzone. Ale wiecie, myślę, że niezmiennie, zawsze i wszędzie serce Boga pobudza nasze uwielbienie i nasza modlitwa pełna chwały. Bóg chce, żebyśmy wylewały przed Nim swoje serca, swoje troski, swoje problemy. Ale tak naprawdę wylewając je, pobudzamy serce Boga, ale czy odnosimy zwycięstwo? Jednak modlitwa pełna chwały, modlitwa pełna uwielbienia, to jest modlitwa, która prowadzi do zwycięstwa. W Psalmie osiemnastym, w czwartym wersie czytamy: wołam do Pana, On jest godzien chwały i przezwyciężam wszystkich moich wrogów. Gdy Ty wołasz do Pana, gdy Ty Go uwielbiasz, gdy Ty e, oddajesz Jemu chwałę, wtedy już odniosłaś zwycięstwo nad swoimi wrogami, bez względu na to, jacy oni są, kim oni są, już odniosłaś, już odniosłaś zwycięstwo, dlatego że modlitwa uwielbienia jest najbardziej skuteczną bronią, którą mamy, którą mamy, którą mamy na naszych ustach. Modlitwa uwielbienia razem ze Słowem Bożym jest najbardziej skuteczną bronią przeciwko właśnie naszemu, naszemu przeciwnikowi. Dlatego, że gdy ja Pana uwielbiam, ja oddaję Jemu chwałę, wtedy On wkracza do akcji, wtedy On walczy, wtedy On walczy za mnie i wtedy On zwycięża moich wrogów. I nie mam potrzeby już o nich mówić, nie mam potrzeby narzekać, nie mam potrzeby to Panu wspominać czy wypominać, bo po prostu On, On działa, On działa za mnie. Księga Wyjścia, piętnasty rozdział od pierwszego wersu. Pieśń Mojżesza. Wtedy Mojżesz wraz z synami Izraela zaśpiewał Panu tę pieśń. Będę śpiewał Panu, bo odniósł zwycięstwo. Konie z rydwanami rzucił w morze. Pan jest mą mocą i moją pieśnią. On stał się moim zbawieniem. On jest mym Bogiem, takiego wielbię. To Bóg mego Ojca, Jemu chwała. Pan jest zwycięzcą, Jahwe mu na imię. Mojżesz ogłasza, że Jahwe jest zwycięzcą, wnosi, wznosi pieśń uwielbienia. Po tym jak zobaczył wielki cud, jak zobaczył niezwykłe rzeczy, jak zobaczył, że Izrael przeszedł suchą nogą po dnie Morza Czerwonego, a wojska Faraona, rydwany i jeźdźcy zostali wszyscy zatopieni w tym Morzu Czerwonym. Wiecie, po takim zwycięstwie spektakularnym, które potem przez pokolenia było przekazywane z pokolenia na pokolenie, nie sposób nie zaśpiewać pieśni uwielbienia na cześć naszego Pana. Trudniej jest śpiewać taką pieśń uwielbienia, uwielbiać Pana w trakcie walki. Wtedy, gdy toczymy walkę, gdy zmagamy się z jakimiś przeciwnościami, no myślę, że o wiele trudniej jest właśnie wznosić pieśń uwielbienia, ale Bóg też oczekuje właśnie, że będziemy w tym trudnym czasie Jego uwielbiać. I troszeczkę dalej, w Księdze Wyjścia, w siedemnastym rozdziale od ósmego do szesnastego wersu opisana jest historia, kiedy to na pustyni Amalekici wystąpili przeciwko Izraelowi. I Mojżesz wówczas do walki z Amalekitami wyznaczył Jozuego. Sam natomiast wszedł na wzgórze razem z Aaronem i Hurem. Oni weszli na szczyt wzgórza i Mojżesz trzymał ręce w górze. I wtedy, jak długo trzymał ręce w górze, tak długo Izrael zwyciężał z Amalekiem. Natomiast gdy ręce Mojżesza opadały, wtedy zwycięstwo, szala zwycięstwa, zwycięstwa przechylała się na stronę Amalekitów. I wiecie, Aaron i Hur widzieli to, więc podstawili kamień, na którym Mojżesz mógł sobie usiąść, a potem, gdy ręce Mojżesza drętwiały, bo walka trwała do zachodu słońca, oni podtrzymywali te ręce, żeby, żeby po prostu Izraelici zwyciężyli. Czyli tak naprawdę nie siła wojska miała tutaj znaczenie, nie ilość żołnierzy, nie ich uzbrojenie, nie ich armia, wyposażenie, jakieś zdolności wojskowe, tylko właśnie ręce Mojżesza, które były trzymane w górze. Przepraszam, ta postawa Mojżesza pokazuje nam, jak ma wyglądać nasza modlitwa. Nasze ręce mają być wzniesione w górę. Tego Bóg oczekuje od nas. Gdy Go uwielbiamy, wznieśmy nasze ręce. Wznieśmy nasze ręce do nieba. Niech te ręce nam szybko nie drętwieją, tylko niech będą w górze, bo wtedy właśnie Bóg walczy i Bóg odnosi zwycięstwo. Ale wiecie, w każdej walce przychodzi taki moment trudny, kiedy po prostu już nie mamy sił, kiedy opadają nam ręce. Dlatego wtedy każdy z nas potrzebuje takiego Aarona i takiego Hura, przyjaciół, którzy nie dopuszczą do tego, żeby nasze ręce opadły, nie dopuszczą do tego, żebyśmy przegrali tę walkę, żebyśmy zrezygnowały, żebyśmy w końcu poddały się, powiedziały, nie daję już rady, mam dość, wycofuję się, nie mam siły. Nie. Potrzebujemy ludzi wokół siebie, którzy będą podtrzymywać nasze ręce, którzy będą przychodzili, będą walczyli razem z nami, będą nas wspierać w tej trudnej sytuacji, bo takie trudne sytuacje zdarzają się każdemu z nas. Nie ma ludzi, którzy przechodzą przez życie tylko i wyłącznie lekko, łatwo i przyjemnie. A my, chrześcijanie, doznajemy naprawdę wielu różnych trudnych sytuacji. One nas spotykają. Potrzebujemy, szczególnie w tych trudnych chwilach, kogoś, kto będzie nas podtrzymywał, kto będzie nas wspierał, kto będzie nas zachęcał, a nie dołował, a nie wbijał jeszcze obcasem w ziemię, ale który będzie właśnie nas podnosił i mówił, że damy radę, że, że zwyciężymy, że zwycięstwo już jest blisko, że słońce się już chyli ku zachodowi, bo o zachodzie słońca było to zwycięstwo. Potrzebujemy wokół siebie takich ludzi, bo sami, no, mo- może być tak, że jesteśmy słabi. Nawet Mojżesz był słaby, nawet Mojżesz, ten niezwykły człowiek, jednak okazał swoją słabość, jego ręce drętwiały, potrzebował innych. My tym bardziej potrzebujemy kogoś, kto nas, kto nas będzie właśnie podtrzymywał i będzie wspierał w tym trudnym, w tym trudnym czasie. Wiecie, i właśnie to jest ten moment, kiedy w czasie walki Mojżesz uwielbia Pana i Mojżesz trzyma ręce w górze.
Myślę, że to jest bardzo trudna sytuacja. Ale też trudną sytuacją jest moment, kiedy, moment przed walką. Moment przed walką, kiedy mm, nie wiemy tak naprawdę, jak się potoczą losy dalsze tej sytuacji, w której jesteśmy. Ale też wzór zachowania mamy właśnie w Biblii, w drugiej Księdze Kronik, w dwudziestym rozdziale od dwudziestego pierwszego do dwudziestego drugiego. Opisana tam jest sytuacja, gdy do wojny z królem Jehoszafatem wystąpiły, wystąpiły dwie armie. Armia Amalekitów i armia Moabitów. Były to dwie potężne armie, ale wtedy właśnie Jehoszafat posłuchał głosu Boga, który powiedział mu, że w pierwszym rzędzie do walki mają stanąć śpiewacy, o, ubrani w odświętne, ubrani w odświętne szaty. Otwórzcie sobie proszę też ten fragment, bo on naprawdę jest niesamowity. Druga Kronik dwadzieścia, od dwudziestego pierwszego do dwudziestego drugiego. Potem naradził się z ludem i wyznaczył śpiewaków, którzy mieli wielbić Pana w odświętych szatach, podążając na czele zbrojnych ze śpiewem. Wysławiajcie Pana, ponieważ na wieki trwa Jego łaska. A kiedy wznieśli radosny okrzyk i pieśń uwielbienia, Pan wprowadził w zasadzkę ciągnących na Judę Amonitów, Moabitów i mieszkańców Pogórza Seir. Także zostali pobici. Amonici bowiem i Moabici uderzyli na mieszkańców Pogórza Seir, rżąc ich, rażąc ich niczym obłożonych klątwą. Gdy zaś rozprawili się z nimi, sobie nawzajem dopomogli do zguby. Niesamowita sytuacja, słuchajcie. Kto na wojnę wystawia w pierwszym rzędzie śpiewaków odświętnie ubranych? No nie. E, chyba że są z góry straceni, na, e, skazani na, na zabicie. Ale tak właśnie było. I słuchajcie, Izrael w ogóle nie wyruszył do walki. Pan sprawił tak, że wojska, które wyruszyły przeciwko Izraelowi, czyli, czyli Moabici i, i Amonici, pobili się sami między sobą. Taki jest nasz Bóg. Cudowny Bóg. Także dzisiaj krótko chciałam was zachęcić do tego, żebyśmy w każdej sytuacji, czy jesteśmy przed walką, czy jesteśmy w czasie walki, czy jesteśmy po walce, oddawały Bogu chwały, uwielbiały Go. Gdy czujesz się źle, uwielbiaj Pana. Gdy czujesz się samotna, uwielbiaj Pana. Gdy masz do stoczenia jakiś bój, być może tym przeciwnikiem jest drugi człowiek, uwielbiaj Pana, błogosław go i powiedz mu Ewangelię. Gdy walczysz z własną pożądliwością, cielesnością, z tym, z czym sobie nie umiesz poradzić, uwielbiaj Pana. Gdy jesteś chora, uwielbiaj Pana. Gdy jest ci po prostu źle, uwielbiaj Pana. A gdzie jest, gdy jest ci dobrze, uwielbiaj Pana. Uwielbiaj Pana tym bardziej. Słuchajcie, w tej modlitwie uwielbienia, w oddawaniu Bogu chwały naprawdę jest potężna moc. Potężna moc, dlatego właśnie w Słowie Bożym jest dużo fragmentów na ten temat, żeby oddawać Bogu chwałę. I jeżeli nie, nie potrafisz nic powiedzieć, bo, bo Twoje usta są zamknięte, wręcz zasznurowane, otwórz sobie Słowo Boże, otwórz sobie psalmy. One są naprawdę, one są naprawdę niezwykłe i one bardzo podnoszą. Ja zawsze zachęcam, szczególnie ludzi nowonawróconych do tego, żeby sobie, żeby sobie czytali psalmy, ale sama również uwielbiam sobie, uwielbiam sobie je czytać. I tak psalm trzydziesty, drugi wers. Panie, pragnę Cię wywyższać, Ty mnie podniosłeś z dna, nie pozwoliłeś mym wrogom cieszyć się moim kosztem. Tak, gdy wywyższamy Pana, On nas podnosi z dna, z dna i nie pozwala naszym wrogom cieszyć się naszym kosztem, bo tak jest nasz Bóg, niezwykły, wspaniały, który prowadzi nas do zwycięstwa. Zapraszam Was teraz do wspólnej modlitwy. Pomódlmy się właśnie psalmami, Bożym Słowem, bo ono jest jak miecz, ono prowadzi nas do zwycięstwa. Panie, chcemy Cię wywyższać, chcemy oddawać Tobie chwałę. Nasze słowa często są zbyt małe, zwykle są zbyt małe, żeby Tobie, żeby Ciebie błogosławić, żeby Ciebie uwielbiać. Panie, Twoje słowo jest niezwykłe i ono zawiera wszystkie te rzeczy, wszystkie te aspekty, którymi chcemy Cię wywyższać dzisiaj. Będę błogosławił Pana w każdych okolicznościach. Pieśń na Jego chwałę nie zejdzie z moich ust. Moja dusza będzie szczycić się Panem. Upokorzeni usłyszą to i poweseleją. Głoście wraz ze mną wielkość Pana. Wysławiajmy razem Jego imię. Zwróciłem się do Pana i odpowiedział mi. Uwolnił mnie od wszelkich moich obaw. Psalm dziewięćdziesiąty piąty. Chodźcie, zaśpiewajmy Panu. Wznieśmy okrzyk na cześć opoki naszego zbawienia. Przyjdźmy przed Jego oblicze z wdzięcznością. Wznieśmy do Niego głos w naszych pieśniach, gdyż Pan jest Bogiem wielkim. Jest wielkim królem, przewyższa wszystkich bogów. On trzyma w ręku głębie ziemi. Do Niego należą wierzchołki gór.
Jego jest morze, bo On je uczynił. Jego ręce ukształtowały ląd. Podejdźcie, pokłońmy się, oddajmy Mu hołd, uklęknijmy przed Panem naszym Stwórcą, gdyż On jest naszym Bogiem. My, ludem z Jego pastwisk, jesteśmy trzodą, której nie wypuszcza z rąk. Dziś, jeśli usłyszycie Jego głos, nie znieczulajcie swoich serc jak w Meriba lub jak w Massa, gdy byliście na pustyni, gdzie wasi ojcowie wystawiali mnie na próbę, doświadczali, choć widzieli moje dzieło. Przez czterdzieści lat brzydziłem się tym pokoleniem. Stwierdziłem, że to lud, który sercem trwa przy błędzie. Ludzie, którzy nie rozpoznali moich dróg. Dlatego przysiągłem w swoim gniewie, nie wejdą do mojego odpoczynku. Psalm dziewięćdziesiąty szósty. Śpiewajcie Panu nową pieśń. Śpiewaj Panu cała ziemio. Śpiewajcie Panu i błogosławcie Jego imię. Dzień po dniu nieście dobrą wieść o Jego zbawieniu. Rozgłaszajcie wśród narodów Jego chwałę i wśród wszystkich ludów niezwykłe Jego dzieła. Gdyż Pan jest wielki, godny najwyższej chwały. On budzi lęk większy niż wszelkie inne bóstwa, bo bóstwa innych ludów nie mają wartości. To nasz Pan ukształtował niebo. Majestat i świetność widać tam, gdzie On przebywa. Potęga i piękno zdobią Jego świątynię. Oddajcie Panu plemiona narodów, oddajcie Panu chwałę, uznajcie Jego moc. Oddajcie Panu chwałę godną Jego imienia. Podnieś, przynieście dary, wejdźcie do Jego przedsionków, pokłońcie się Panu w odświętnych szatach. Zadrżyj przed Nim cała ziemią. Głoście wśród narodów, Pan jest królem. To On utwierdził świat tak, że się nie chwieje i On sprawiedliwie będzie sądził ludy. Niech się radują niebiosa, niech cieszy się ziemia, niech szumi, niech zaszumi morze i to, co je wypełnia. Niech wiwatują pola, wszystko, co po nich biega. Niech zaszumią radośnie wszystkie leśne drzewa przed obliczem Pana, gdyż nadchodzi, gdyż idzie, aby sądzić ziemię. On osądzi świat sprawiedliwie, w swojej wierności osądzi ludy. Pan króluje, raduj się ziemią, cieszcie się rozliczne wybrzeża. Kłębią się wokół niego chmury i obłoki. Sprawiedliwość i pra- sprawiedliwością i prawem stoi jego tron. Przed jego oblicza rozprzestrzenia się ogień i zewsząd pochłania tych, którzy są mu przeciwni. Psalm dziewięćdziesiąty ósmy. Śpiewajcie Panu nową pieśń, gdyż dokonał cudownych dzieł. Jego prawica, tak jego święte ramię dało mu zwycięstwo. Pan objawił swoje zbawienie, okazał swą sprawiedliwość na oczach narodów. Odwołał się do swojej łaski, do swojej wierności względem Izraela. Wszystkie krańce ziemi zobaczyły, jak nas zbawia nasz Bóg. Wznieś okrzyk na cześć Pana cała ziemią.
Niech tryśnie radość, śpiew i muzyka. Zagrajcie Panu na cytrze. Na cytrze niech zabrzmi melodia. Zatrąbcie i przy dźwiękach rogów wznieście okrzyk na cześć Króla, na cześć Pana. Niech szumi morze i to, co je wypełnia, świat oraz jego mieszkańcy. Niech rzeki klaszczą w dłonie, a góry zawtórują na wiwat. Pan bowiem idzie sądzić ziemię. On będzie sądził świat sprawiedliwie i ludy zgodnie z tym, co słuszne. Psalm setny. Wznieś swój okrzyk na cześć Pana, cała ziemio. Służcie Panu z radością, przychodźcie do Niego z weselem. Pamiętajcie, że to Pan jest Bogiem. On nas stworzył i do Niego należymy. Jesteśmy Jego ludem i owcami Jego rąk, Jego łąk. Wkroczcie w Jego bramy z dziękczynieniem. Wejdźcie na dziedzińce z pieśnią chwały. Sławcie Go, błogosławcie Jego imię, ponieważ Pan jest dobry. Jego łaska trwa na wieki, a Jego wierność rozciąga się na pokolenia. Amen. Amen. Tak, Panie. Twoja wierność rozciąga się na pokolenia, a Twoja łaska trwa na wieki. Tobie cześć i chwała na wieki wieków. Amen. Kochani, dziękuję Wam za ten filmik, za to, że jesteście. Dziękuję Wam. Błogosławię Was w imieniu naszego Pana Jezusa Chrystusa. Niech to będzie dobry czas. Ja jestem bardzo podniesiona za każdym razem, gdy oddaję Bogu chwałę. Życzę Wam tego również. Z Panem Bogiem do następnej soboty. Pa, pa.